Czy widzieliście kiedykolwiek latające świnie? Dzisiejszy idiom to latające świnie. Dość ciekawe. Widzieliście je kiedykolwiek? Widzieliście, żeby świnie potrafiły latać? Co one będą symbolizować? Po angielsku pigs might fly. Latające świnie symbolizują coś niemożliwego. Tu pochodzenia będziemy mogli szukać tam, gdzie zwykle pojawia się pochodzenie wielu idiomów angielskich, czyli w literaturze. W latach wieku XVIII-XIX pisarze angielscy, ale nie tylko, polscy, rosyjscy, prześcigali się, kto stworzy jakieś powiedzonka, kto stworzy fajniejsze powiedzonko, które trafi do oczu, do uszu swoich słuchaczy lub czytelników i zaczną tych powiedzonek używać. Tak naprawdę prześcigali się w tym, jak bardzo wyszukane to będą powiedzonka. No i jeden z nich wymyślił sobie, że świnie mogą latać. Ten idiom jest dość częsty w języku angielskim. Bardzo często go używają dzieci, bo widzą je w swoich jakichś ilustrowanych podręcznikach. Jeżeli sobie wygooglacie właśnie ten idiom i wrzucicie sobie w grafikę, to będziecie mieli mnóstwo różnych obrazków przedstawiających latające świnie. Ten idiom używamy wtedy, gdy chcemy podkreślić, że w coś nie wierzymy, że coś będzie niemożliwego do wytworzenia, do stworzenia, do tego, żeby się to wydarzyło. Jakiego powiedzonka używamy w języku polskim, gdy nam ktoś coś obiecuje lub coś słyszymy? No i właśnie, co tu mówimy? Są przynajmniej dwa takie powiedzonka, które są mi znane. Nie są dość częste w użyciu w obecnych czasach, ja je znam ze swojego dzieciństwa. I wtedy, gdy obiecywało się, że wróci się do domu wcześniej niż mama tego chciała, no to mama mówiła tak, i tutaj kaktus na dłoni mi wyrośnie. Jeszcze inni mówili, a jedzie mi tu czołg. Gdy mnie zapytacie, skąd pochodzą te polskie idiomy, przyznam się szczerze, że nie wiem. Natomiast wiem, skąd się wzięły latające świnie. No właśnie z literatury. Pewnie te z kaktusem również gdzieś się pojawiło w jakiejś książce polskiej. No i zaczęto też go używać. Przykład użycia tego idiomu będzie z mojej jakby działki, z działki nauczycielskiej. Od razu przykład mi przyszedł do głowy. Będzie brzmiał następująco. A student gets to a classroom unprepared. He hasn't done the homework, and the teacher asks the student to show his homework to the class. And the student unfortunately needs to say that he hasn't done it, and he promises that the next time he will do it without a doubt. And the teacher answers yes, and pigs might fly too. Do zobaczenia następnym razem.